To just Snax. Does find one.
Oh, no.
Let's not leave him out of this. The Big Apple and Snax is hungry. He's got one kill already on the U S P. Low H P as well on Guardian and Flamie. He's trying to bait them out, trying to get them into one-on-ones as he dances back and forth between the box. What a shot on Simple! Oh, Guardian, bye-bye! And it's on to Flamie. He's tapped it. Flamie's got a big...
Witam was bardzo serdecznie, widzowie. I co? Mamy G dwa Snax!
Tak jest! Wracamy, kurwa!
Coś pięknego, tyle lat grać nic, grać w chujowych teamach, potem w Gamer Legion się odrodzić i co? I w top pięć świata G dwa Snax. Niesamowita sprawa, oglądnijmy to sobie, oglądnijmy sobie, przeżyjmy te emocje jeszcze raz. <laughs> Coś pięknego. Ale cringe'owa jak chuj jest, nie? Oczywiście, zajebiście, super. Snax musi mieć dobre wejścia, coś pięknego. Kolejne newsy, kolejne newsy od tutaj e, kolegi. Bardzo ciekawa sprawa. E, P G L będzie hostował po angielsku e, R M R-y, co nie? Bardzo fajna sprawa. E, więc dostali prawa. P G L oczywiście gówniana organizacja, standardowo. Blast o wiele lepszy, ale to nie jest istotne. Ważne, że będzie się e, dało. English broadcast remotely for both the R M R and the Major. Mamy to, co chcieliśmy, po prostu. Bardzo, bardzo przyjemne. Em, więc fajny news. Oczywiście będziemy oglądać. E, Bleed tutaj nieistotne. No tutaj chciałem <laughs> pokazać właśnie The Big Apple. Oczywiście, że tak. E, ja to pamiętam na pamięć wszystko, co nie? Jeśli chodzi o patch notesy, e, nic się nie zmieniło, dosłownie. E, mimo że patch note był prawie pięćset megabajtów e, przedwczoraj, to e, zobaczmy sobie nawet tutaj. Mm, tutaj powinna być gdzieś waga tego e, kilobajty, kilobajty, ale pamiętam, że było jakieś właśnie, o, trzysta tutaj, cyk, plus e, dodali. No generalnie dziwna trochę sprawa. Mm, taki malutki update'ik, ale wiecie, małe update'y zapowiadają duże update'y. Pamiętajcie, fix the hole in brick stack on bombsite B. To mnie bardzo ciekawi, bo Dust dwa em, w ogóle mapy niektóre mają takie minimalne szparki. E, Pamiętam, że na Anubisie było coś takiego, że m0NESY dosłownie e, mógł e, przez taką szparę w drzwiach na midzie od strony C T sobie e, snajpić i widzieć, co się dzieje, więc e, nie wiem, czy tam to naprawili ostatecznie, ale pewnie coś podobnego było tutaj. Lecimy dalej. Oczywiście G dwa w dwa tysiące dwudziestym siódmym. E, coś pięknego. No, it do be like that. Ech, I G L. Oj, coś pięknego, e, po prostu. Jestem zachwycony, naprawdę. Coś, i G dwa i tak się już wcześniej oglądało świetnie. Nie zrozumcie mnie źle, ale teraz to już w ogóle po prostu coś, coś pięknego, po prostu, coś pięknego. Jak odskocznia, nowe krawciki, które zostały dodane. E, tutaj kolega Maroko zawsze dodaje te fajne rzeczy. E, dzięki temu, no, zmniejsza się supply naklejek. Bardzo fajnie, bardzo fajnie z jego strony koronka dodana. E, no, ciekawa sprawa. E, Wulkanie oczywiście super. E, to Tak powiem wam średnio, nie pasuje. Oczywiście to, no nie wiem, czy da się lepiej, nie wiem, czy da się lepiej, lepsze combo zrobić. Mi się wydaje, że to jest najlepsze, co można zrobić na kałachu w ogóle, e, wulkanie. E, no i tutaj no, dodana koronka na U, bardzo, powiem wam, że to, to jestem w szoku, że to nie jest tier jeden w ogóle Blue Gem. Bo według mnie, w ogóle Scar Pattern według mnie nie jest w ogóle najlepszym e, Blue Gemem. To, to ten wygląda zdecydowanie lepiej, fajniej w ogóle, no nie wiem. E, tutaj gusta, e, wiadomo, wiadomo, odgrywają rolę. Przez to, że oczywiście Snax jest w G dwa, no to oczywiście ceny naklejek jego z Gamer Legion musiały skoczyć. No na chwilę, no trochę, trochę dzięki temu się cena podbiła, no ale patrzcie, co, co to jest? To jest sprzedane brokata zero. Patrzcie, tutaj dwadzieścia osiem się sprzedało, gdzie to jest? O tu. Ktoś zauważył, <laughs> szybciej po prostu. Masakra po prostu, nic się tego nie sprzedaje niestety. E, liquidity, no tutaj troszkę wzrosło, sto pięćdziesiąt cztery sprzedane, no fajnie. Ale co to jest? Przy takim supply'u nadal mamy przecież z Kopenhagi promocję, to jest po prostu jakiś cyrk na kółkach. E, Gold, zero. Mm, Gold zero po prostu. Nawet patrzcie, <laughs> co, co to kurde jest? Co to jest w ogóle? Jest mniej dosłownie tego trzeciego niż, yy, niż tutaj, niż ósmego czerwca. To jest po prostu bez sensu. Jak e, holo? E, no troszkę lepiej. E, coś wygląda, dwadzieścia osiem. No, ilość sztuk jest po prostu katastrofalna. Oczywiście ja mam trochę snacksów z tego Gamer Legion. No będzie się trzymało, nic to nie wzrośnie. Po prostu jest katastrofa. Ach. Człowiek pamię pamiętam, jak to widziałem. E, Tutaj, tutaj kupione, tutaj sprzedane, a potem oj i trzymam to nadal i nic się nie zmienia dobrego. No cóż powiedzieć, co zrobić? Nic się nie da. Niestety. <clears throat> Smutna sprawa. Ostatnia rzecz to oczywiście e, zobaczymy sobie na H L T V, e, jak wygląda e, właśnie ranking. Tutaj oczywiście pierwszy news. Nico, the time is not right yet for me to take over Eagle. Co nie? E, no Snacksik po prostu wkracza do roli. E, zobaczmy, gdzie się teraz plasuje G dwa. E, G dwa się plasuje na miejscu szóstym. Pomyliłem się, myślałem, że na piątym. E, co ciekawe, Spirit oczywiście jest na e, top jeden, przez to, jak sobie świetnie poradzi na I E M-ie. E, dobrze im też poszło na Majorze oczywiście. Mauzik z Siuchym, no coś pięknego. No generalnie to G dwa wygląda teraz ciekawe. Jeszcze nie zaktualizowali, no dziwna sprawa. Tutaj mamy tego Malpsa. Mari... Co to jest w ogóle za kraj? Guatemala, o cholera. On w ogóle widziałem, że ludzie go nie za bardzo kojarzą, a on tutaj jest, ma jeden trzydzieści cztery ratingu. Co jakby nie patrzeć, ja pamiętam, że to są dobre bardzo statystyki. Zobaczmy Niko i tutaj Monesiego jeszcze, jak tutaj wygląda. jeden siedemnaście lepszy od Niko tutaj, jeden dwadzieścia cztery, no wygląda to świetnie w ogóle, te jego, te jego tutaj statystyki. Ja nie wiem, o co tutaj chodzi z tym gostkiem, nie? Ja nie wiem, o co tutaj chodzi. Patrzcie, jaki headshot percentage, kills per round. Świetnie, świetnie się to prezentuje. No lepsze dosłownie statystyki ma niż, niż Niko. No ciekawy bardzo. E, to jest tutaj. Coming recent matches, e, tutaj zwycięstwa jakieś na no-name'ów, wildcardy, e, legacy. E, no ciekawa sprawa, ciekawe, ciekawe mamy tutaj shifty, jeśli chodzi o O e-sporcik. E, ja jestem bardzo zadowolony. Mam nadzieję, że no Snaxik sobie poradzi, no bo byłoby smutno, gdyby sobie nie poradził, prawda? Ja jestem, ja jestem wielkim fanem oczywiście. E, e, tutaj, o, wiedziałem, że znajdę go tutaj. No i mamy kolegę. No to co? Pasza też G dwa? Byłoby całkiem fajnie. E, to było na tyle, jeśli chodzi o ten filmik. Króciutki, nic się nie dzieje w C S-ie, no to sobie robimy takie małe newsy, z czegoś w końcu się idzie ucieszyć. Ja dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie, no i pamiętajcie, lajkujcie, subskrybujcie i do następnego odcinka. Pa, pa!